Niektórzy pytają, co to znaczy dzika jabłoń, a pojęcia są dwa.
Jak zmieszacie Rottweilera z jamnikiem, to sami wiecie. No nie wiadomo, co wyjdzie.
Czy to jest owoc jabłoni dzikiej? No trochę tak, ale tak nie do końca. Musimy odróżnić bowiem jabłoń dziką, czyli płonkę, od jabłoni uprawnej, ale zdziczałej. Potocznie to i to wielu nazywa jabłonią dziką. Ale rzućmy coś na zęba. Wyborne. Wielu lepszych owoców o tej porze na dziko nie znajdziecie. Jabłoń dzika, nazywana również płonką, to naturalnie występujący na terytorium Polski gatunek jabłoni. Szczerze mówiąc, nie należy do najczęstszych i coraz rzadziej ją widzę. Jej jabłuszka są miniaturowe, zdecydowanie mniejsze niż te i paskudne w smaku. Naprawdę nie warto. Natomiast te jabłka tutaj są bardzo smaczne i słodkie. O co chodzi? Oczywiście drzewo to nie zostało przez nikogo tutaj posadzone, wyrosło samo.
To jest oczywiście owoc jabłonki domowej, czyli tej uprawnej. Ale o co chodzi? W środku jabłka znajdują się pestki i co z takiego nasiona wyrośnie? Czy wyrośnie drzewo o takich czerwonych owocach? Naprawdę ciężko powiedzieć i raczej nie. Ponieważ tutaj już zadziała się rekombinacja genetyczna. Jeżeli coś już wyrośnie z tego nasiona, to nie będzie to wierna kopia tego drzewa. Tak na dobrą sprawę nie wiemy, co z tego wyrośnie. Dlatego czasem mówimy, że taka jabłoń to po prostu jabłoń zdziczała. Nie wiemy, co to za odmiana. Nie jest to żadna określona odmiana. No w wielkim skrócie przyrównajmy to do kundelka, a nie rasowego psa.
Żeby uzyskać wierną kopię danej odmiany, stosuje się tak zwane szczepienie. Popularną technikę ogrodową oraz sadowniczą. Obserwujcie po więcej ciekawostek ze świata natury.